Tak, Alciu?
Mama, możesz mi podyktować przepis na to ciasto z rabarbarem, które zrobiłaś, jak ostatnio przyjechaliśmy?
No.
No to słucham.
To słuchaj, no, z pamięci.
No i mamy przepis. Dzień dobry, udało mi się zdobyć przepis na przepyszne ciasto rabarbarowe z taką bezową chmurką od mojej mamy. Jak ostatnio u nich byliśmy, to zjadłam sama chyba pół blachy. Także jest naprawdę przepyszne. Nagrywam ten przepis drugi raz, bo w tamtym tygodniu też próbowałam, ale mój syn się obudził w trakcie i nie dane mi było zrobić tego ciasta jak należy. Także dzisiaj dzięki uprzejmości dziadków, którzy wzięli go na spacer, widzimy się i robimy pyszne ciasto rabarbarowe. Najpierw pokroimy sobie w kostkę masełko. U mnie roślinne, no bo Józio ma skazę białkową, także nie mogę na biału. Kroję sobie w takie plastry i wsadzam je na 30 sekund do mikrofalówki. Ono nie ma się całkiem rozpuścić, ma po prostu być troszkę bardziej miękkie. I na 30 sekund do mikrofali. Teraz dwie szklanki mąki, takie z czubem, bo ostatnio dałam równe dwie i było troszkę za mało tej mąki. Nie wiem, czy nie będę musiała, o Jezu, dosypać. Dobra. Ok. Teraz 3 łyżki cukru pudru. 2 łyżeczki proszku do pieczenia. I teraz 5 jaj potrzebujemy. Oddzielamy żółtka od białek. Kadr może niezbyt ładny i fortunny, ale niestety dalej nie działa nam roleta tam, gdzie mamy wyspę. Także oddzielamy żółtka od białek, białka osobno, a żółtka dajemy do mąki.
Dodajemy teraz masło wyjęte z mikrofali. Niektóre się roztopiło, niektóre się zrobiło po prostu miękkie. I też nastawiamy piekarnik na 170 stopni góra-dół. Montujemy misę i takim mieszadłem z hakiem sobie to mieszamy, a w międzyczasie przygotuję blachę. Blachę smaruję tłuszczem i obtaczam w bułce tartej. Tak wygląda gotowe ciasto. Taka plastelina nam się zrobiła. I teraz wyklejamy tym naszą blachę. Przekładam to na blachę. Miskę zaraz sobie umyjemy, bo będziemy ubijać w niej białka. Dobrze, blachę sobie teraz wyklejamy. Wyklejamy dno tym ciastem. Ręce dałam do mąki, żeby mi się tak to nie lepiło do dłoni. Także wyklejamy dokładnie spód. Wiecie, to ciasto jest naprawdę bardzo szybkie, banalnie proste, a jest tak pyszne. Szkoda tylko, że rabarbar kosztuje tyle, ile kosztuje. U nas tutaj w delikatesach w takim sklepiku małym kosztuje 17 zł, w Lidlu 15. Wczoraj na targu dorwałam za 13 zł za kilo, kupiłam 4,5 kilo, bo jeszcze będę robić zapas tego dżemu na zimę. Shorts jest na kanale. Dżem rabarbarowo-pomarańczowy podlinkuję Wam w opisie. Dobra.
Blaszkę mamy wyklejoną i to ląduje teraz w piekarniku nagrzanym do 170 stopni na 15 minut, a my w tym czasie myjemy i kroimy rabarbar w kostkę. Rabarbar mamy umyty i pokrojony. Ja sobie go troszkę zasypię cukrem, bo jest dość kwaśny i pomieszam. Do rabarbaru oprócz cukru dodajemy też kisiel i mieszamy. Teraz do misy blendera dajemy 5 białek i szczyptę soli. Ja mam umytą misę, pamiętajcie, żeby ją dobrze wytrzeć, bo jak będzie tam trochę wody, to białka Wam się mogą nie ubić. Także dajemy tutaj białeczka, szczyptę soli i będziemy później dodawać 3/4 szklanki cukru. Szczypta soli i ubijamy. Teraz stopniowo dosypujemy cukier, cały czas ubijając jajka. Tutaj mamy upieczony spód, na który wykładamy nasz rabarbar.
Wykładamy rabarbar, żeby pokrył nam cały spód w miarę. Staramy się to zrobić równomiernie. Jakiś taki mi się trafił chyba, który ma mało soku, no ale trudno, jakoś to będzie. Mamy rabarbar wyłożony i teraz bierzemy szpatułkę, bierzemy nasze białka. Zobaczcie, jak się pięknie ubiły, jak się błyszczą. Wykładamy to. Dobra. Mamy nasze białka. Rozkładamy je po powierzchni rabarbaru. Sobie tak obrócę. Dobra, jak mamy wyłożone, to jeszcze robimy jakieś takie, żeby ta powierzchnia nie była taka płaska, równa, żeby to ładnie wyglądało. Jakieś takie robimy, by ta beza miała tu trochę jest więcej. To weźmiemy, bo tu jest mniej.
I teraz, jak mamy takie ładne dolinki porobione, to wkładamy to ciasto do piekarnika nagrzanego do 170 stopni na 15 minut. Następnie temperaturę zmniejszamy do 160 stopni i pieczemy jeszcze pół godzinki. Obserwujcie, czy Wam się beza ładnie przyrumieni. Jeżeli jest tak słabo przyrumieniona, to zostawcie jeszcze na parę minutek w piekarniku.
Ciasto wyciągnięte z piekarnika, bardzo ładnie nam się przyrumieniło, jak możecie zobaczyć. I teraz bardzo ważna rzecz, żeby nie wkładać tego ciasta do lodówki, bo z tej bezy Wam się zrobi taka guma. Ciasto trzymamy na blacie, przykryte ściereczką. Nie bójcie się, że Wam się zepsuje. Gwarantuję Wam, że zniknie tak szybko, że nawet nie zdąży się zepsuć. Także smacznego.